Dzień dobry, Magdalena Cieślińska. Zapraszam na serwis informacyjny, a w nim powódź w Płocku, płockie kino otwiera się po pandemicznej przerwie, a na koniec zapraszamy do Teatru Dramatycznego na spektakl. Sytuacja powoli się stabilizuje, jednak cały czas jest kryzysowo. W Płocku mamy powódź, którą powoduje duży zator lodowy na Wiśle. Ewakuowano mieszkańców ulicy Gmury. Trwa akcja przeciwpowodziowa.
W związku z osiągnięciem stanów alarmowych na rzece Wiśle prezydent Płocka ogłosił alarm przeciwpowodziowy dla miasta Płocka. Sytuacja na Wiśle jest zła. Piętrząca się woda stała się dużym problemem. Podtopiła między innymi Płockie Nabrzeże, Klub Morka czy domostwa przy ulicy Gmury, których mieszkańców ewakuowano. Jak mówił podczas konferencji prasowej włodarz miasta, sytuacja powoli się stabilizuje, lecz wciąż jest ona kryzysowa. W walkę z żywiołem zaangażowano wszystkie służby. Pomogli też płocczanie. Prezydent dziękował za zaangażowanie.
Cały czas wszystkie służby są w najwyższym stanie gotowości i tutaj w tym miejscu chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za ostatnie dni, godziny ciężkiej pracy wszystkim służbom. I tutaj poczynając od Wydziału Zarządzania Kryzysowego, wiceprezydentom, ale przede wszystkim policji, Straży Pożarnej, także O S P, Wojskom Obrony Terytorialnej, WOPR-owi. Wczoraj na Nadwiślańskiej byli także kibice, gdzie po drugiej stronie Wisły takie zagłębienie przy tej ulicy wymagało zaangażowania i wsparcia.
Prace trwały do późnych godzin wieczornych w nocy z wtorku na środę i trwają nadal. Straż rozstawiła mobilną bramę przeciwpowodziową, ewakuowano mieszkańców terenów zalewowych, worki z piaskiem ustawiono na ujściach wody. Jest jednak już małe światełko w tym powodziowym tunelu.
W Kępie Polskiej tam wody przybywa szybciej. To może oznaczać, że po prostu część tej wody zatrzymuje się na poziomie Kępy Polskiej i ona nie dopływa już w takim szybkim tempie do Płocka, co dzisiaj powoduje troszeczkę stabilniejszą sytuację u nas tu na miejscu.
Od najbliższego piątku nowe kino Przedwiośnie wznawia seanse. Kino jest znów czynne, póki co warunkowo na dwa tygodnie. Najbliższy weekend będzie można spędzić w kinie i tym samym wesprzeć obiekt, który znajduje się w kiepskiej sytuacji.
To był długi lockdown dla płockiego kina, który pogorszył już i tak niełatwą sytuację nowego kina Przedwiośnie. Straty są ogromne, a ich naprawa może potrwać. Jak mówił w rozmowie z nami dyrektor obiektu, trzeciego zamknięcia płockie kino może po prostu nie przetrwać.
Sytuacja bez precedensu, nawet przy lockdownie wiosennym w dwa tysiące dwudziestym roku byliśmy krócej zamknięci, krócej nieczynni.
W tym momencie, jeżeli się otworzymy dwunastego, to będzie o ponad tydzień dłużej niż, niż to było wiosną. Funkcjonowanie takiego obiektu nie jest możliwe na zasadzie takiej, że on dziś pracuje, jutro go możemy sobie za pomocą jednego przycisku wyłączyć. On musi być no, na bieżąco konserwowany, utrzymany tak naprawdę w takim samym, no, minimalnie mniejszym obciążeniu finansowym, jak, jakby normalnie funkcjonował, więc te wszystkie, ten cały ciężar finansowy musimy cały czas dźwigać.
Walka o przetrwanie kina przy ulicy Tumskiej cały czas trwa. Jedną z broni jest piątkowe otwarcie. Rozmowy na ten temat trwały bardzo długo, a ostateczna decyzja nie była prosta. Dlaczego?
W tym momencie w Polsce z kin otwiera się niewiele ponad dwadzieścia pięć procent. Wszystkie duże multiplexy nie otwierają się właśnie ze względu na te bardzo duże obostrzenia, które są wprowadzone. Więc my naprawdę spinamy wszystkie nasze możliwości, żeby te ograniczenia wykonać, żeby zapewnić jak największe bezpieczeństwo, bo w mojej ocenie w kinach jest naprawdę bardzo bezpiecznie. I jest to miejsce, które w skali świata całego, z moich informacji, do jakich staram się zawsze docierać na bieżąco, nigdzie nie znajdowało się jakiekolwiek ognisko koronawirusa, które wy-, wyszłoby z obiektów kinowych.
W kinie zachowywany jest reżim sanitarny z nakazem noszenia maseczek, zamknięty pozostaje też bar. Pomimo obostrzeń kino zostało jednak otwarte. Na tę okazję przygotowano repertuar, na który składają się pozycje sprzed lockdownu oraz inne propozycje. Szczegółowe informacje na temat oferty kina znajdziemy na stronie internetowej nowekino kropka p l w zakładce Przedwiośnie.
Od dwunastego lutego otwarty zostanie także Płocki Teatr. Teatr Dramatyczny w Płocku zaprasza na spektakl w zbliżający się weekend. Są jednak obostrzenia, w tym rygor zajętych maksymalnie pięćdziesięciu procent miejsc.
Zgodnie z rządowym rozporządzeniem kultura została odmrożona póki co na próbę warunkowo na dwa tygodnie. Mimo wszystko otwarte zostaną kina, teatry, filharmonie i opery. To długo wyczekiwana chwila dla uczestników spektakli i samych aktorów. W Płockim Teatrze już teraz zapraszają na spektakl.
Zaczynamy weekendem walentynkowym. trzynastego i czternastego lutego gramy przedpremierowo farsę Zamknij oczy i myśl o Anglii w reżyserii Stefana Friedmana. To jest farsa, która miała mieć swoją premierę w Sylwestra, no ale z wiadomych przyczyn nie miała.
Spektakl Zamknij oczy i myśl o Anglii w reżyserii Stefana Friedmana zaplanowano na trzynastego i czternastego lutego. Seans odbędzie się w pełnym reżimie sanitarnym.
Reżim sanitarny pozostaje bez zmian. Dezynfekujemy ręce przed wejściem do teatru, zakładamy maseczki, które zakrywają usta i nos, nie brodę. Żeby wziąć udział w spektaklu, trzeba wypełnić oświadczenie o stanie zdrowia. To oświadczenie najlepiej pobrać ze strony internetowej teatru, ale można je też wypełnić na miejscu. No i możemy, możemy zapełnić do pięćdziesięciu procent publiczności. To takie standardowe procedury ogłoszone dla, dla wszystkich instytucji kultury, zdaje się.
Szczegóły na temat repertuaru Płockiego Teatru znajdziemy na stronie internetowej teatr plock kropka p l.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na wydanie kolejnego serwisu informacyjnego.